Witam, tutaj Dawo23 z siódmą misją Zagrajmy w Mortyr 3 Akcje Dywersyjne. Jest to już siódma misja, czyli pociąg. Nie wiem, dlaczego nie było intra, ale chyba powinno być. O, czy żeby na tył można było przejść? Pierwszy bóg. Skaczemy, to nie lecimy tam, ale dobra, może apteczkę znajdziemy jakąś fajnie. Chcielibyśmy znaleźć. Fajna zabawa. Drzwiami możemy otwierać i zamykać. O cholera, nie ma. Boże, nie myszki. Włączenie dźwięk po prostu mnie już wnerwia, trzeba przyznać. Kto może słuchać jakiś... Ja no dźwięk, no też... Chociaż jest. What the fuck? Dwóch. Dwóch. Kolejne drzwi. Dobrze, choć dodali jakąś taką misję w pociągu. No, o cholera, mama. Okej, pełne full życia. A, bym dostał. Czy mi się wydaje, czy parkour? Mirror Edge 1. What? Cholera, nawet nie wiem, jak to było możliwe. Ta gra ma po prostu masę bugów. A, apteczka chociaż. Przepraszam, tak jakbyśmy byli cali zdrowi graty. O cholera. Cholera! Nie wiem, skąd ja wziąłem shotguna. A przez shotguna straciliśmy dużo ammo. Do życia. HP-sów. Klik F. Tak go. More levels. Tam coś będzie, bo widać było. Wow, ale to było straszne. No, straszne, straszne, że nie mogę wejść. To jest bacz? Nie, nie. Aha, spadłem. Ech. Heh. Trzeba było tak przejść. Jeszcze może. A tu będzie taki już typowy siekanka. No. Typowa siekanka, nie typowy. Nie ma ich. Apteczka. Fuck.
Szwał dostał. To było dość śmieszne. Dobra. 5000 Niemców wybito. Challenge complete. Steam unlocked. Steam L F Steam L Steam. No kurde, dobra. Steam Challenge unlocked. Kill everyone enemies in the window. Wiem, głupie to jest, ale... Tańczy, tańczy nasz mistrz. Może bzdur, może bzdur. Fuck ja, może to mi się prawie bez uszczerbku na zdrowiu przejść. A... Ha, fajnie. Nie, to było dziwne. Dobra, loading. Use F to go. Dalej. O, uda mi się skoczyć, patrzcie. F. O, cholera. Myślę, że już po mnie będzie, ale dobra. Śmiałbym się, jakbym ten czołg do mnie zaczął strzelać. A on skąd się wziął? Kubelwagen. Mój stary towarzysz. Tą grę można ukończyć tylko z MP40 albo pistoletem. A pistoletu nie mamy. To nie ukończymy. Nef challenge. Kill more enemies than grenade. Oh shit. Ragdoll fajny. Challenge accept. Challenge complete. Kill two enemies. USA kolba. Ja będę takie wymyślał głupie challenge. Challenge. Zabij go granatem. Oh, fuck. Fuck off. Challenge complete. Kill. Use a grenade to kill the one enemy and... Fuck this. O! Bloody, bloody, bloody. I like it bloody. Aaaa, nie Hitler, tak będę miał nauczkę. Jakich że poważny Polaków. Myślę, to jest Polak. Kurde. A wielkie. Ustrojstwo. Aha. O shit.
Czołg! Myśliwiec, muszę tego pedała zniszczyć, dobra. Fuck off, fuck off, fuck off, fuck. Fuck, mamy problem techniczny mały, więc widzimy się za moment, jak zniszczymy ten pedancki myśliwiec. Fuck off! Jesteśmy dalej. Fuck off, fuck off, fuck off. Fuck off, znów problemy mini techniczne, ale może nam się uda. Szło przestało znów. Może to już będzie końcówka, ale chyba tak. No. Więc damy tam z problemami technicznymi. Fuck off, fuck off. Challenge. Miej przynajmniej sobie 50 HP. O, a, chciałem go zabić. Więc widzicie.